Jak zajrzycie nam głęboko w oczy, to też pewnie zobaczycie, że już jakieś zmęczenie mogło się wkraść, ale nie, nie, to nie dlatego, że tutaj um, realizujemy te materiały, tylko wczoraj po prostu trochę sobie pobiegaliśmy, a teraz e, przenieśmy się na chwilę, bo to się dzieje w tej, w tej sekundzie. Właśnie startują biegacze z dystansu dziesięć kilometrów. Jest to ostatni dystans dla dorosłych. Ostatni, czyli dziesiąty podczas trzynastej edycji Dolnośląskiego Festiwalu Biegów Górskich. Właśnie ruszyli zawodnicy na trasę, około tysiąca uczestników na samym tym dystansie. Zobaczcie, jak długo ta fala będzie przelewała się przez linię startu, przez balon, bo ja przed swoim busem, czego wy nie widzicie, widzę kolejkę, jak długa kolejka w ogóle ustawiona jest do tego startu. Niektórzy już dawno pobiegli, a część dopiero ustawia się, aby wystartować, także wąskie gardło na samym początku, ale to dobrze, bo niektóre ścieżki na tej trasie również będą wąskie, niektórym aż tak się nie spieszy, więc na spokojnie to sobie wszystko się przemieli, a my witamy was oczywiście w składzie stałym Kuba Pawlak i
Jacek Tyczyński, witamy.
jak tam, Jacek, bateryjki naładowane?
Naładowany, tak jak wspomniałeś, mieliśmy okazję troszeczkę sami popróbować tras w okolicy. Przebiegliśmy trasę nocnego trailu, więc udało się trochę odpocząć od zgiełku miasteczka w D F B G, które wczoraj w zasadzie miało taki kulminacyjny ten moment, bo te biegi Złotego Półmaratonu, maratonu to biegi, które chyba przyciągają najwięcej chętnych, jeśli chodzi o ilość osób i cieszą się sporą popularnością, więc mieliśmy tutaj naprawdę sporo zawodników z rodzinami, miasteczko tętniło życiem, także my też sobie troszeczkę odsapnęliśmy od tego festiwalowego klimatu. Natomiast tak, dzisiaj przed nami jeszcze kilka rozmów, kilka ciekawych materiałów z zawodnikami, no i, i bieg, bieg, który dzisiaj tak naprawdę ma wymiar troszeczkę bardziej charytatywny, troszeczkę luźniejszy, oczywiście jak zawsze. Mamy zawodników, którzy tutaj będą ścigać się o swoje rekordy życiowe, czy być może rekordy trasy, natomiast dla wielu zawodników to może być taki bieg dla osób, które przyjechały tu razem z innymi zawodnikami, bieg o trochę mniejszej ilości kilometrów czy przewyższeń. Także dzisiaj mamy taki powoli podsumowujący charakter ostatni dzień, czwarty dzień festiwalu.
Tak jest i w ramach tych podsumowań uda nam się przeprowadzić jeszcze kilka ciekawych rozmów. Jesteśmy umówieni między innymi z zawodnikami, z Marcinem Kubicą, który nie startował tutaj w tym roku. Pewnie podczas rozmowy wyjaśni nam dokładnie dlaczego, ale Marcina, który w ubiegłym roku w Cuglach wygrał tutaj dystans dwudziestu jeden kilometrów, zna te trasy bardzo dobrze. My próbowaliśmy w zeszłym roku przymierzyć się do jego rekordu i przebiec po zakończeniu festiwalu właśnie tą trasę. Może nie na takiej pełnej spince, ale myślę, że ze czterdzieści minut nam wsadził na, na tym półmaratońskim, na tym półmaratońskim dystansie. Wczoraj z kolei, nie wiem, czy spoglądałeś ty na zegarek, ile nam Jacek zajął nocny trail piętnastokilometrowy? Z półtorej godziny, nie? Trochę więcej.
Tak, nie, <laughs> trochę więcej. Trochę więcej, natomiast sporo błędów logistycznych, gdzieś tam trak parę razy zwiódł nas na manowce. Wydaje mi się, że tam straciliśmy całkiem sporo czasu. Natomiast y, faktycznie <laughs> jest tak, że wynik z Marcina, jeśli chodzi o zeszły rok, był znakomity. Tutaj wczoraj Maciek Lachowski w zasadzie był bardzo blisko tych rekordów, co jest dosyć, co było dosyć niespodziewane, bo o ile Marcin jest już bardzo uznanym biegaczem nie tylko w Polsce, ale i, i w Europie, i na świecie, tak Maciek dopiero jest taką wschodzącą gwiazdą tego sportu. Mm.
Tak, Maciek Lachowski wczoraj w tej muszli amfiteatrze tutaj były prowadzone między innymi rozmowy przez Jędrka Maćkowskiego, czyli redaktora magazynu King Runner Ultra, i właśnie jednym z gości był Marcin Kubica, była Ola, była Kasia Dąbrowska i na takie pytanie, kogo należy śledzić teraz w polskim trailu, bo wkrótce już większość jego startów możemy, będziemy mogli oglądać jedynie za granicą, i właśnie nazwiskiem, które wymienili jak jeden mąż, był Maciek Lachowski, bo no jest to chłopak bardzo młody, a już tak jak właśnie tu na festiwalu pokazuje, że ten potencjał jest niesamowity i no faktycznie trzeba bardzo uważnie śledzić jego rozwój, bo za kilka lat może to on przejmie schedę właśnie po Bartku Przedwojewskim, Andrzeju Witku czy chociażby Marcinie Kubicy, chociaż no Marcin tylko kilka lat starszy.
Tak, Maciek też został mistrzem Polski na dystansie Mountain Classic, jeśli chodzi o mistrzo, jeśli chodzi o Szczawnicę. No i tym samym zakwalifikował się na tegoroczne Mistrzostwa Świata w Pirenejach z końcem września. To będzie dla niego na pewno takie duże, być może formujące doświadczenie jako biegacza, bo zderzenie się z tą absolutną światową elitą będzie, no zawsze jest takim ważnym momentem w karierze. No i fajnie, że, że będziemy miał okazję złapać takie doświadczenie. To na pewno też jest duża inspiracja do dalszej pracy. Natomiast jeśli chodzi o, o taką relatywnie wczesną specjalizację w biegach górskich, to zawsze jest element dyskusyjny, na ile wiesz, należałoby we wczesnym wieku kształtować już te bardzo specyficzne cechy lokomocyjne, motoryczne, techniczne, czy jednak postawić na budowanie tego legendarnego zapasu prędkości, jeśli chodzi o biegi płaskie, bo widzimy, że, że wielu tych dominatorów, jeśli chodzi o tę dyscyplinę sportu, po prostu są szybkimi biegaczami sensu stricto i, i potrafią bardzo szybko biegać zarówno na asfalcie, szutrze, po, po skałach i, i, i po, w zasadzie po wszystkim. E, także będziemy śledzić, jak akurat Maćkowi ta droga się powiedzie, a w tym miejscu chyba możemy też nawiązać do tego, co nas czeka sportowo właściwie teraz, co się dzieje teraz na trasie, bo też mamy kilku, kilku dobrych zawodników.
I to właśnie takich, którzy właśnie na tym etapie kształtują też tę szybkość, ale jeszcze uzupełniając tylko powiem, że oprócz Marcina Kubicy, który prawdopodobnie wpadnie do nas około południa, o trzynastej spotkamy się też z Magdą Sznigir, czyli zwyciężczynią biegu siedmiu szczytów, dystansu dwieście czterdzieści kilometrów, szalenie sympatyczna zawodniczka. Jak przeglądałem sobie zdjęcia, to aż nie mogłem uwierzyć, bo zazwyczaj ci zawodnicy już tam w drugiej części trasy wyglądają jak Pan Jezus na siódmej stacji Drogi Krzyżowej, a Magda była uśmiechnięta od ucha do ucha niemal na każdym punkcie do samego końca i na metę wpadła tutaj w ogóle jakby przebiegła o ten dzisiejszy dziesięciokilometrowy dystans, a nie dwieście czterdzieści, więc sam ostrzę sobie pazurki na tą rozmowę, bo nie poznałem jeszcze Magdy osobiście, więc jestem bardzo ciekawy tej zawodniczki.
Możesz też zapytać, na ile w jej mniemaniu zapas prędkości jest istotny na takich dystansach jak dwieście czterdzieści, bo podobno jeśli na punkcie w biegach ultra, przypuśćmy na dwusetnym kilometrze zapytasz zawodnika, czego mu brakowało, to dwusetki na stadionie rzadko padają jako trening, <laughs> który, który był tą luką, także jest to zawsze <laughs> interesujące zdarzenie. Ale tak, no, to, to sam jestem ciekawy tej rozmowy.
A dwusetki na stadionie na pewno piłuje i to zdrowo Monika Ogórek, która właśnie wystartowała w biegu na dziesięć kilometrów jako jedna z nielicznych tutaj faworytek i zawodniczek, o których chcielibyśmy wam opowiedzieć, bo też nie znamy bardzo wielu z tych zawodników, ale na pewno takie nazwiska właśnie jak Moniki Ogórek i, i Krzyśka Bodurki rzuciły mi się w oczy najbardziej na tej liście startowej. Oni właśnie w tej chwili ruszyli. Będziemy mieli dwa punkty pomiarowe na dystansie dziesięciu kilometrów. Pierwszy na czwartym kilometrze, drugi na szóstym, więc być może nawet jeszcze w trakcie tej rozmowy będziemy w stanie pierwsze odbicia na tych punktach zauważyć, ale jeżeli biegną wasi znajomi, chcielibyście zerknąć sobie jak im idzie, czy właśnie śledzić rywalizację elity, no to zapraszamy was na stronę Before Sport, gdzie właśnie na żywo te wszystkie wyniki są pokazywane. Przed chwilą chyba mignęła mi tutaj plansza Krzyśka Bodurki. Jeżeli pan realizator mógłby nam jeszcze raz pokazać, to może porozmawiamy chwilę o tym zawodniku, który jest, no chyba wydaje mi się, zdecydowanym faworytem, jeżeli chodzi o wyścig na dziesięć kilometrów.
Wydaje się, że tak. Wczoraj miałem okazję porozmawiać trochę z Krzyśkiem na offie, kręcąc się po miasteczku i Krzysiek opowiadał, że w zasadzie przyjechał tutaj zrobić też mocny trening w określonych parametrach treningowych. No i natomiast mają, widząc potencjał tego zawodnika, który faktycznie treningowo teraz kręci naprawdę imponujące przebiegi i, i cyfry, No to ten, ten, nawet jeśli to będzie bieg treningowy, to jest w stanie zrobić tutaj no, bardzo dobry wynik. Może nie rekord trasy, bo on należy do Bartka Przedwojewskiego, to jest czterdzieści jeden minut, więc łatwo przekładając to na wartości płaskie, to, to byłby przyzwoity wynik na ulicy dla niektórych. Natomiast dokładając do tego kilkaset metrów przewyższenia, to robi się całkiem imponujące. I cóż, Krzysiek jest, wydaje się, mocnym faworytem, zawodnik, który zmagał się z licznymi problemami zdrowotnymi przez ostatnie, ostatni sezon na pewno. Teraz wydaje się, że jest na takiej fali wznoszącej i, i, no i zobaczymy, na ile będzie w stanie tutaj wykręcić dobry, dobry w swoim mniemaniu rezultat.
Patrząc, myśląc sobie o wynikach Bartka i porównując to z tym płaskim bieganiem, no to można było powiedzieć, że przy tego typu prędkościach przelotowych, oczywiście mało kto ma takie, takie prędkości przelotowe jak Bartek, no ale właśnie Krzysiek Bodurka też spokojnie można go właśnie zaliczyć do elity biegaczy. Powinien do płaskiego wyniku mniej więcej dziesięć minut dodać na te przewyższenia, które, które tutaj są na trasie. Krzysiek to jest szalenie ciekawy zawodnik, już nie jest młodzieniaszkiem, trzydzieści pięć lat, chociaż oczywiście w biegach trailowych, szczególnie na długich dystansach, to jest jeszcze wiek, który spokojnie pozwala i rozwijać się i jeszcze troszeczkę pobiegać, ale Krzysiek na trochę wypadł nam jakiś czas temu, zniknął z horyzontu, dlatego że zmagał się z dosyć przewlekłą kontuzją. Wrócił takim oficjalnym startem podczas Pieniny Ultra Trail w kwietniu, podczas Mistrzostw Polski. Raczej wszyscy upatrywaliśmy to jako taki start na przetarcie, a Krzyśkowi poszło zaskakująco dobrze. Bardzo szybko wrócił na swój wysoki poziom, także wydaje mi się, że ten dzisiejszy występ również może być właśnie już taki naprawdę z wysokiego poziomu Krzyśka. Ostatni jego start to było Tatra Fest, tam pobiegł, zakończył na szóstym miejscu rywalizacji, ale tam też była bardzo mocna ta stawka, więc No więc cały czas trzeba mieć z tyłu głowy to, że Krzysiek wraca do dobrej formy i jest naprawdę mocny. Jakby tego było mało, po tej długotrwałej kontuzji mówił, że przypamiętało mu się jeszcze coś drobniejszego. Kontuzja taka niebiegowa, tylko wynikająca bardziej z życiowych historii. Krzysiek budował dom. Nie wiem, czy czas przeszły, czy oni już zakończyli tę pracę, ale w każdym razie mówił, że gdzieś tam trochę przeforsował się pomagając przy tych pracach i również ostatnio na coś tam narzekał, no ale myślę, że, że dzisiaj już co najmniej dziewięćdziesiąt procent Krzyśka w Krzyśku, jeżeli chodzi o performance sportowy, zobaczymy.
Tak, miejmy nadzieję, choć Krzysiek wspomniał mi również, że ciepłe temperatury to nie jest jego mocna strona.
które zdefiniował na okolice dwudziestu stopni, więc dzisiaj mamy w Lądku faktycznie taki dzień chyba najcieplejszy z tych dotychczasowych, w którym nam jest bardzo sympatycznie i miło. Pewnie biegacze powiedzą nam więcej, jeśli chodzi o warunki na trasie. Z naszego <laughs> rekonesansu wynika, że błota nie ma wcale tak dużo i trasa jest przygotowana do szybkiego biegania w znacznej większości. Także wydaje się, że sprzyja to dobrym wynikom. Może słońce lekko prażyć zawodników gdzieś w drugiej części, ale, ale zdaje się, że to na tym dystansie nic, co uniemożliwiałoby walkę o bardzo dobre wyniki. Także będziemy wypatrywać, gdzie tam Krzysiek odbije nam się jeszcze kawałek pewnie do tego pierwszego punktu, bo trasa zaczyna się w zasadzie pod biegiem na Trojak, który jest w pierwszej części dosyć wymagający, więc ta pierwsza przelotówka pewnie nie będzie tak szybka. Bieg w drugiej części w zasadzie jest szybkim, szybkim zbiegiem. No i, i na pewno ta druga część będzie znacznie, znacznie szybsza.
O tym, że błota nie ma za dużo, mogą świadczyć, Jacek, chociażby twoje buty. Wczoraj Jacek wyciągnął przed biegiem no takie żaróweczki, chyba ra- raz noszone, może w przedpokoju trochę w nich pochodził.
Na galowo przyjechałem.
Na, ga- na galowo, <laughs> na największy festiwal to trzeba, trzeba się pokazać.
Dokładnie, trzeba się pokazać.
Żółte, jaskrawe. No i przebiegliśmy tą trasę piętnastokilometrową, no i tak za bardzo w sumie się aż nie, nie pobrudziły. Myślę, że jeszcze wrażenie na niejednym festiwalu możesz nimi zrobić.
Myślę, że jest taka szansa, że przynajmniej jeszcze w tym sezonie zrobię wrażenie na jednym redaktorze czy zawodniku w Polsce. Mieliśmy okazję, tak jak mówiłeś, zrobić sobie fajną rundę łącznie z finiszem w Lądku Zdroju, co prawda już nie wśród fleszy i, i braw kibiców, bo
Przede wszystkim konferencjera Wojtka nam zabrakło, no bo on tutaj wita dzielnie czwarty dzień już swoją firmową przyśpiewką wszystkich, której nie, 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 my nie mamy warsztatu.
oj tak, które nie będziemy powtarzać, bo, bo to byłoby świętokradztwo tak naprawdę.
<laughs> Tak.
<laughs> Ale, ale tak.
Ale my, nam będzie się śniła na pewno co najmniej przez tydzień po zakończeniu tego festiwalu, podobnie jak miało to miejsce w ubiegłym roku. Jeżeli chodzi o panie, no to Monika Ogórek, bardzo młoda zawodniczka, również Team Salomon. Ja ostatnio miałem przyjemność popisy Moniki oglądać podczas Mistrzostw Polski Młodzieżowców w Krakowie, ale nie w biegach górskich. Monika z powodzeniem jako młoda zawodniczka stara się łączyć póki co biegi płaskie, a propos tego, co mówiłeś o zapasie prędkości i przedłużaniu się. Ona, mam wrażenie, jeszcze do końca nie decydowała się, którędy będą prowadziły jej biegowe ścieżki w dalszej części kariery, bo póki co na sto procent biega zarówno po bieżni, jak i po górach. Tam startowała na dystansie półtora tysiąca metrów, co prawda w, w tym finale B, ale tam była taka śmieszna sytuacja, że finał A z, mocniejszy, z teoretycznie mocniejszymi zawodnikami skończył się bardzo fajną rywalizacją, natomiast w finale B zawodniczka Kasia Napiórkowska Tak naprawdę od samego początku odsadziła dziewczyny o dobre kilkadziesiąt metrów i biegnąc samotnie od początku, od końca do mety pokonała wszystkie dziewczyny z finału A i zwyciężyła ostatecznie tę rywalizację. No i spore zdziwienie było wśród zawodniczek właśnie z finału A, które już tak naprawdę jeszcze tam była taka kolejność, że najpierw był ten szybszy finał rozgrywany, więc już e, wszystkie dziewczyny e, zajęły sobie te miejsca na podium i cieszyły się z wygranej, a tutaj taki psikus, który rzadko się zdarza. Ale wracając do Moniki Ogórek, ona tam pobiegła cztery trzydzieści jeden na półtora tysiąca metrów, co świadczy o tym, że ta dziewczyna naprawdę ma super zapas prędkości. Śmiesznie w ogóle, że widać w niej też taki, taką górską stylówkę na bieżni, bo tam moda bieżniowa, a moda górska to są zupełnie dwie inne rzeczy. Natomiast Monika chyba jako jedyna biegła w takich obszernych górskich okularach, w nakryciu głowy chyba marki Buff, więc tak, taki górski vibe było czuć. No i powalczyła ona w tym drugim półfinale, chyba skończyła trzecia, jeżeli dobrze pamiętam, i no tak jak mówię, z bardzo przyzwoitym wynikiem.
Jej stylowa może w takim razie świadczyć o tym, gdzie, gdzie mocniej bije jej serce w takim razie, a z tego, co z nią rozmawiałem przed dwoma dniami, to deklarowała, że akurat jej szkoleniowiec klubowy jest zdecydowanym fanem tego nurtu górskiego, jest w ogóle miłośnikiem gór i, i w zasadzie w tym sensie nie będzie wstrzymywał jej, jej ambicji, jeśli chodzi o specjalizację w tym kierunku. Czemu my chyba przyklaskujemy i czemu kibicujemy, bo tych młodych zawodników w trailu na pewno mm, troszeczkę brakuje, no i, i cieszy, że takie teamy jak Salomon w zasadzie inwestują już w zawodników, którzy nie tylko robią wyniki tu i teraz, ale mają pewien potencjał i ambicje, żeby realizować się w tym docelowo czy w dłuższym okresie czasu. Tak Maciek, o którym już wspomnieliśmy, tak Monika wydają się zawodnikami, którzy, którzy mogą, mają warunki ku temu, żeby rozwijać się w biegach górskich w przyszłości. No i dobrze, że są obecni na takich festiwalach, gdzie mogą trochę zintegrować się z tą tkanką e, biegów masowych e, i, i zobaczyć kibiców, porozmawiać z nimi e, i trochę oswoić się z całą taką atmosferą e, w sporcie, który powoli staje się coraz bardziej medialny, pewnie często bardziej niż te e, popularne dyscypliny, bo, bo zawodnicy, media mają większy dostęp do tych zawodników, mogą częściej ich dotknąć, porozmawiać, zapytać o coś bezpośrednio. Także Monika, jeśli gdzieś tutaj <laughs> spotkacie po starcie, nie bójcie się zagadać, bo to jest bardzo wdzięczna rozmówczyni.
Jeżeli macie trochę czasu oczywiście, <laughs> bo jak się spieszycie, to, to może się rozmowa przedłużyć, ale oczywiście w tym sympatycznym aspekcie, bo faktycznie Monika jest dziewczyną bardzo śmiałą i, i na takie small talki to aż sama przyjemność ją zagaić.
<laughs> Jeżeli macie trochę czasu.
Monika, tak jak widzieliście przed chwilą może na wizualizacji, na pewno Te krótkie właśnie górskie starty świadomie jeszcze na tym etapie wybiera z dużymi sukcesami. W zeszłym roku tutaj na D F B G przegrała tylko z bardzo doświadczoną Ulą Paprocką, bardzo mocną zawodniczką. Natomiast w tym roku zdążyła już zwyciężyć dyszkę podczas Pieniny Ultra Trail, podczas właśnie festiwalu w Szczawnicy. To dwudziestojednoletnia zawodnika, zawodniczka i właśnie wyświetlił nam się ten ranking I T R A na sześćset sześćdziesiąt dwa punkty. Czuję, że to będzie szło w górę i to może nawet dosyć dynamicznie.
Tak, to, to zdecydowanie. Prawda jest taka, że fizjologia, e, jeśli chodzi o rozwój zawodniczek, e, sprawia, że e, z każdym rokiem tak naprawdę będzie jej przybywało trochę siły mięśniowej, e, z każdym rokiem też biegania po prostu w takim terenie będzie troszeczkę sprawniej poruszać się.
Machnąłem tutaj ręką, bo w pierwszej chwili wydawało mi się, że już odbili nam się pierwsi zawodnicy na rozdrożu zamkowym, czyli tym wysoko położonym punkcie, gdzie rozstawiony jest pierwszy punkt pomiarowy na trasie, ale to było złudne, to czas startu nam się tutaj ta kolumna pojawiła, wyświetliła, także na ten moment nic nie wiemy. No ale będziemy wam opowiadać o tym, co się wydarzyło w kolejnych wejściach i na pewno porozmawiamy sobie na mecie ze zwycięzcami, czy będą to faworyzowani tutaj przez nas Monika Ogórek i Krzysiek Bodurka. Zobaczymy, przekonamy się, w sporcie wszystko jest możliwe, także e, może jeszcze tutaj ktoś nas zaskoczy.
Może. Było parę zaskoczeń, jeśli chodzi o inne dystanse, chociażby na dystansie Goldena mieliśmy byłego reprezentanta Polski w kombinacji norweskiej, który wbił się tak naprawdę chyba na miejsce trzecie nawet, e, czego nie przewidzieliśmy, także kto wie, jesteśmy ciekawi, ten dystans dziesięć kilometrów też jest sprzyjający ewentualnie zawodnikom, którzy wchodzą w trail, właśnie mają te duże możliwości kondycyjne, e, czy szybkościowe, więc e, z chęcią zobaczylibyśmy jakieś nowe nazwisko w czołówce.
Tak. Tak jest. A jeżeli jesteście ciekawi, to bądźcie z nami, subskrybujcie kanał i odświeżajcie co jakiś czas, bo kolejne wejścia dzisiaj co najmniej do godziny piętnastej na pewno będziemy się tutaj pojawiać z różnymi gośćmi, chociażby właśnie z Marcinem Kubicą czy Magdą Sznigir, także um, cóż, bądźcie z nami, widzimy się za kilka chwil.
Bądźcie z nami. Do usłyszenia.